Andrzej Lepper nigdy sam by życia nie odebrał. Tak już to go normalnie zamordowano.
Mówi Faktowi Renata Beger, która po latach nadal jest przekonana, że Andrzej Lepper nie popełnił samobójstwa. Z byłą posłanką Samoobrony rozmawiamy przed dzień 12. rocznicy śmierci byłego wicepremiera.
Te zachowania polityków, zachowania wymiaru sprawiedliwości w sumie nam narzuca taki tok myślenia, że jest jakaś zmowa.
Oficjalna wersja jest taka. 5 sierpnia 2011 roku. Andrzej Lepper zostaje znaleziony martwy w swoim gabinecie w siedzibie Samoobrony. Powieszonego na linie polityka znajduje jego zięć. Prokuratura wszczyna śledztwo. Za przyczynę śmierci zostaje uznany ucisk pętli na szyję. Prokuratura nie stwierdza też udziału osób trzecich. Zdaniem śledczych Lepper miał popełnić samobójstwo. To w tym budynku, w samym centrum Warszawy, mieściła się w 2011 roku siedziba Samoobrony. Na trzecim piętrze tego budynku swoje biuro miał Andrzej Lepper. I tym sposobem dochodzimy na trzecie piętro tej warszawskiej kamienicy, do miejsca, gdzie swoje biuro w 2011 roku, czyli w roku śmierci Andrzeja Leppera, miała Samoobrona. To w tym lokalu zginął lider Samoobrony, były lider Samoobrony. W tym momencie cały budynek przeszedł generalny remont i nie przypomina już tego z roku 2011, a w byłym biurze Samoobrony znajduje się teraz poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Ustalenia prokuratury nie przekonały jednak wszystkich. Zaczął się festiwal domysłów, teorii i domniemań. Tezę, że Lepper mógł zostać zamordowany, głoszą głównie jego byli współpracownicy. Oni są przekonani, że sprawie trzeba przyjrzeć się na nowo, ale jak dotąd prokuratura nie zdecydowała się na to. Co ciekawe, wodą na młyn dla osób, które uważają, że Lepper został zamordowany, może być nowy podręcznik do hitu. Autor, profesor Roszkowski, zostawia w nim pole do domysłów. Tragiczny wstęp do niej stanowiła śmierć szefa Samoobrony Leppera. Policja orzekła, że była ona rezultatem samobójstwa, choć podnoszono co do tego wątpliwości, zwłaszcza że kilka innych tajemniczych zgonów osób publicznych określano z czasem dziełem seryjnego samobójcy.
Dla mnie ten podręcznik nie jest w ogóle podręcznikiem, to znaczy to jest książka napisana przez pana Roszkowskiego, tam są jego myśli, jego opinie, jego pogląd na świat skrzywiony.
5 sierpnia 2011 roku, wtedy zostaje znalezione ciało świętej pamięci Andrzeja Leppera. Politycy Samoobrony mówią dzisiaj Faktowi, że to śledztwo powinno zostać wznowione, ponieważ nie wierzą w samobójstwo swojego byłego lidera. Co pan myśli o tym?
Ja myślę, że tego typu no jednak smutne wydarzenia i tragiczne wydarzenia powinny być przez prokuraturę bardzo, bardzo mocno zbadane. Nie mam wrażenia, że w tej sprawie prokuratura zrobiła wszystko. No, mam też przekonanie o tym, że Lepper, jak tylko związał się z Kaczyńskim, bardzo źle na tym wyszedł. Nie mam wątpliwości, że w tej sprawie jest jeszcze wiele znaków zapytania.
Za dużo?
Zawsze, jeżeli pojawiają się znaki zapytania, to jest ich za dużo.
Szef Związku Zawodowego Samoobrona w rozmowie z Faktem nie ma wątpliwości.
Dużo dowodów, które rzeczywiście prokuratura, to wiemy dokładnie, to nie zbadała, bo były dowody, były poszlaki i tak dalej, a tu dużo spraw było, jak to się mówi, zamiecione pod dywan.
Andrzej Lepper był jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w polskiej polityce. Po wyborach w 2005 roku kierowana przez niego Samoobrona weszła w skład rządu. Razem z Prawem i Sprawiedliwością oraz Ligą Polskich Rodzin zaczęła rządzić w Polsce. Jednak dobra polityczna passa Leppera zakończyła się z hukiem w 2007 roku. Afera gruntowa pogrzebała jego karierę. Niedługo później były przedterminowe wybory i Lepper nie wszedł już do Sejmu. Od tego czasu aż do swojej śmierci znajdował się na marginesie życia politycznego.